Kochane panny, także tak jak Wam wspomniałam, to, że ktoś, z kimś jesteście, wydaje Wam się w relacji, z kimś mieszkacie i że, że to jest relacja prawdziwa, ktoś ma wobec Was dobre intencje, prawdziwe zamiary, to sprawdźcie po prostu, czy, czy, to, czy, czy ktoś nie ma czegoś takiego, bo może to jest do jednej osoby, ale słuchajcie, jeżeli ktoś nie chce pokazać jednego waszego choćby wspólnego zdjęcia, a, a prowadzi, ma swój profil, no to wiecie, to po prostu nie chce. Traktuje was jako opcję taką, o której, żeby się reszta nie dowiedziała. Słuchajcie, bo ktoś może o was wiedzieć, tak, najbliższe osoby gdzieś tam, które są w potencjalnym kręgu i w zainteresowaniu, tak jako na przykład jakaś opcja kolejna, następna czy czekająca, to ta osoba może o was wiedzieć, ale może wiedzieć, że wy jesteście po prostu tymczasowo, nie docelowo. Może po prostu osoba szuka, cały czas szuka. I dlatego sobie nie pozwoli na to, aby, aby się z wami pokazać oficjalnie, że to jest coś poważnego, że, że myśli o, o was w ogóle tak przyszłościowo, nie? No niestety, może to jest do jednej osoby, ale no, musiałam to powiedzieć. Oprócz tego w karcie siódemki mieczy, to jest też, słuchajcie, osoba, która może wy tacy będziecie, wykaże się pomysłowością. Słuchajcie, może coś zainicjujecie, może wpadniecie na jakiś nowy pomysł. <laughs> W, no właśnie, w sprawach intymnych może tak być. Jednak, słuchajcie, te umiejętności mogą być niewykorzystywane w dobrych celach. No i to jest kolejno, kolejne przesłanie, które niesie ze sobą niestety te, te siedem mieczy. Wiecie, bo tak przysłowiowo to, to jest karta, która zwykle pokazuje na tej karcie. Jest tak, że ktoś ma wbite pleczy, miecze w plecy, a z pozostałymi mieczami odchodzi. To jest takie główne przesłanie, główny symbol na, na tej karcie w większości talii, kart tarota. Ale chcę Wam, kochani, powiedzieć, że um, ta karta mówi też o wyborach, o decyzjach, wiecie? O ryzyku oraz o nagrodzie, więc no, ktoś coś wybiera, tak? Może dziś wy, może jutro ktoś inny. Jest ryzyko, no jest ryzyko. Może ktoś dowie, może się zobaczy, mo-, mo-, może to zobaczy. A nagroda jest no czym? No jest tym, że mam ciastko i jem ciastko, tak? Jedno ciastko mam w domu, a drugie ciastko mogę jeść gdzie indziej, na mieście, tak? W cudzysłowie. Um, no i tutaj zarówno, słuchajcie, wyboru, jak i ryzyko oparte są na niezbyt honorowych zamiarach. No i człowiek wybiera często najprostszą do, drogę do osiągnięcia swojego celu. Niestety wybór e, tej łatwiejszej drogi nie przynosi zwykle, słuchajcie, e, oczekiwanego efektu. I w rzeczywistości ta droga okazuje się znacznie trudniejsza niż ktoś e, e, zakładał, tak?
Często po prostu w tej karcie przekonuje się, że sprawy nie są takimi, jakimi się wydawały. No właśnie. I być może, słuchajcie, zwróćcie uwagę, bo może powinniście, ktoś z Was powinien zwrócić na to uwagę w przyszłym tygodniu, że może sprawy i Wasze relacje i związki nie wyglądają tak, jak Wam się wyglądają, że wydaje, wydaje, że wyglądają. Natomiast jest jeszcze taka możliwość, że dla niektórych z Was macie po prostu śledzika, słuchajcie. Macie taką osobę, która po prostu Was śledzi, słuchajcie. Może Was, wiecie, śledzić w takim sensie fizycznym, może Was śledzić w sensie fizycznym, podpatrywać, jeżeli wie, gdzie, nie wiem, pracujecie, mieszkacie, tak, może gdzieś tam często się pokazywać w Waszej okolicy, przejeżdżać, patrzeć, czy jesteście, czy nie jesteście, czy Was zobaczy, co robicie. Może tak być. Może to być w takim sensie fizycznym, a może być to też w takim kontekście, słuchajcie, że Was gdzieś śledzi na social mediach, gdzieś przegląda, słuchajcie, tam, gdzie się pokazujecie. Tak? Tak może być. No, możecie mieć w tej karcie też osobę, która po prostu gdzieś tam was, słuchajcie, nie dajecie o sobie komuś zapomnieć. Tak to mogą, może być, kochani. W każdym razie, słuchajcie, no ogólnie rzecz ujmując, siódemka mieczy wskazuje po prostu na jakąś nieuczciwość, na to, że ktoś bardzo oszukuje, nawet zdradza i ukrywa. Więc zwróćcie na to uwagę, bo możecie mieć do czynienia z osobą zdradliwą, kłamliwą, ukrywającą, zakłamaną. No chyba, że wy tacy jesteście. Ale zwróćcie uwagę, bo ta osoba też będzie wtedy jednocześnie zmartwiona. Dlaczego? Bo wie, że no wiecie, no zawsze tam ktoś jakieś wyrzuty sumienia w związku z tym ma. Ale to niekoniecznie mogą, muszą być wyrzuty sumienia. Ta, sumienia. Ta osoba po prostu może być zmartwiona tym, że jest nieszczęśliwa. Dlaczego? No bo jest z kimś, z kimś tak naprawdę, no jest z kimś, żyje z kimś, mieszka z kimś. To jest dla niej opcją, a nie może powiedzieć, że jest opcją. No i nie czuje się szczęśliwa, no bo jak będzie szczęśliwa, skoro jest z kimś tymczasowo, tak? A tu niby tworzy, słuchajcie, relacje, że, że jest wszystko w porządku. No nie, no nie jest w porządku. I to, słuchajcie, poznacie po małych rzeczach, po drobnych rzeczach na co dzień, już tych, o których wspomniałam wcześniej. Jeżeli będziecie mieć taką potrzebę, cofnijcie sobie film, przesłuchajcie kilka razy. To są różne drobne rzeczy na co dzień, ale nie tylko. Słuchajcie, jak nie ma progresu, nie ma żadnych planów, nie to, że mówimy o planach pięć lat, a nie robimy w tym kierunku nic, no to wiecie, to jest ściema i tyle i nie ma o czym, że tak powiem, na co czekać, bo to jest ściema, serio. To jest ściema do momentu, dopóki nie będzie lepszej opcji. A wiecie, takie osoby zwykle nigdy nie znajdują lepszej opcji. Dlaczego? Bo one się nikim nigdy nie zadowolą. Serio. Dla takich osób nie ma osób idealnych. Bo dla takich osób dzisiaj ta jest i ta się zieleni, ale za chwilę jak zauważą w niej coś, że jest coś z nią nie tak, coś im nie pasuje, jakaś cecha, jak, czy to zewnętrzna, czy wyglądu, czy, czy, czy z charakteru, czy, czy czegokolwiek, czy nie wiem, czy ona coś robi w sposób taki, a nie inny i mi się to komuś nie podoba i już jest następna. I szukanie, myślenie o kolejnej osobie. Możecie być po prostu z taką osobą, która się nigdy nikim nie zadowoli i wami tym bardziej się nie zadowoli, no ale z kimś musi być, tak? Bo coś w życiu musi z kimś robić, przecież nie będzie sam, ma swoje potrzeby, właśnie.
I zwróćcie uwagę, to jest zwykle osoba, która będzie realizować swoje potrzeby związane ze sobą, nie z wami. To, że ona z wami jest, nie ma nic wspólnego z wami. Ona realizuje z siebie i swoje własne potrzeby, a nie wasze wspólne. Nie wasze wspólne potrzeby, nie wasze wspólne plany. Bo tak naprawdę nie macie wtedy wspólnych działań. Każdy ma osobno. Ta osoba ma osobne, wy macie osobne. Jeśli macie coś takiego, to serio nie ma na co czekać. Dlaczego? Dlatego, że to nigdy się nie zmieni. Jeśli nie powiecie nie, to się nigdy nie zmieni. Jeśli nie, nie będziecie chcieli, zwróćcie uwagę, jak będziecie chcieli wejść na wyższy etap waszej relacji, albo że będziecie ją chcieć sformalizować, co się wtedy stanie? No nie, ta osoba <laughs> będzie po prostu uciekała od tematu. Może jak będziecie za często ten temat odświeżać, a pewnie będziecie, bo się zorientujecie wtedy, że coś jest nie tak, więc wiecie, że wtedy zwykle jest tak, że bije się pianę jeszcze mocniej, tak, bo, bo chce się po prostu postawić sprawę na ostrzu noża i jak będziecie chcieć stawiać sprawę na ostrzu noża dla takiej osoby, to taka osoba po prostu będzie coraz bardziej wobec was się zachowywała nieładnie, bo ona wam się nie przyzna, że to jest prawda, bo co, no bo wtedy odejdziecie, jak odejdziecie, to co, to nie będzie miała seksu na co dzień, nie będzie miała, nie wiem, posprzątane, uprane, ugotowane, no nie będzie miała. Ona wam nie odpuści, ale nie dlatego, że ona was chce, bo ta osoba was wcale nie chce. Ta osoba was potrzebuje do realizacji własnych potrzeb, również fizjologicznych. I powiedzenie tej osoby prawdy nie spowoduje, że ta osoba usiądzie i powie, tak, masz rację, jestem z tobą tylko dlatego. Jeśli by się jutro, pojutrze po, pojawił ufoludek, tak? Ufoludek, to ja bym chciał tego ufoludka. Może to dla nikogo, ale może to dla kogoś jest. Kochani, co w pracy i w finansach? W pracy i w finansach jest ufoludek. Widzicie go? <laughs> Okej, jest sześć kielichów. Jest sześć kielichów. E, Ta karta w pozycji pracy i finanse, praca i finanse. E, moi kochani, mm, ach, tu znowu wskazuje na działalność artystyczną. Owszem, to jest powroty do przeszłości. Być może jesteście gdzieś, może będziecie wracać, może będziecie pracować z osobami, z którymi kiedyś pracowaliście lub stworzyć z nimi coś nowego, jakąś nową działalność, nie wiem, otwierać firmę, albo po prostu będziecie gdzieś wspólnie w obszarze pracy realizować coś zawodowo, jakieś projekty, lub urodzą wam się jakieś projekty, być może z dziedziny tej artystycznej działalności. Może to wasza pasja, hobby, może coś zaczniecie tworzyć z osobą z przeszłości, z dzieciństwa. Może tak być dla co niektórych. A może po prostu w pracy będziecie tacy troszeczkę... Mm, możecie też dodatkowo wziąć na siebie, oprócz pracy zawodowej, takiej zarobkowej, tak? Możecie mm, chcieć wykazać się jakąś dodatkową jakby inicjatywą, y, która będzie taka, wiecie, non-profit, tak?
No różnie to może być, na przykład opieka nad zwierzętami, opieka nad jakimiś dziećmi, nie swoimi też na przykład, może to być wolontariat, albo po prostu taka przyjemna, satysfakcjonująca atmosfera w pracy, słuchajcie, która oczywiście wynika, znaczy która nie wynika z powodów finansowych. No może tak być. Może pracujecie, będziecie pracować z kimś w przeszłości i będziecie mieć taki sentyment, nostalgię do tych czasów, będziecie to wspominać być może wspólnie. No ale to też może być dla, wiecie, dla niewielu. Może być to dla niewielu, kochani. Hmm. E, okej. Okay. Szóstka kielichów też jest taką kartą, której, jeżeli macie taką energię, będziecie mieć w przyszłym tygodniu w pracy, to może ona też być po chwilach rozczarowania, słuchaj, takie, słuchajcie, takie odnalezienie zadowolenia. Też nie ukrywam, że wracając do tych szczęśliwych wspomnień z przeszłości, więc no zobaczycie, jak to będzie, czy ta karta będzie miała coś w przyszłym tygodniu wspólnego z waszą przeszłością i, i z tym, jak ona będzie rzutować na pracę lub na właśnie działalność artystyczną, bo w tej karcie była działalność artystyczna, może zajęcie się pasją i hobby i tutaj w tej też. Może połączycie tą pracę z tą, z, z tą pasją lub zainteresowaniami. Co mamy w Radzie? W Radzie mamy kartę Królowej Kielichów. Królowa Kielichów to tak naprawdę jest rada, abyście płynęli z nurtem życia. Serio. To jest taki e, symbol, wiecie, tego, co nieskończone. E, w każdym razie, no przepraszam was, to jest symbol tego, abyście po prostu płynęli z prądem, tak? Weźcie pod uwagę to, że taka rada symbolizuje to, że energia płynie, że energia porusza się, ona wibruje, jest niewidzialna, ale jest też nieskończona. I ona, jest to symbol, energia jest symbolem tego, że pozwoli wam otworzyć się na nieskończone możliwości, którymi was obdarza życie, którymi wam, was chce to życie obdarzyć. Tutaj jest też twórcza, jak najbardziej i inteligentna energia, tak? Ona krąży cały czas, ona napotyka blokady i wtedy nie może się manifestować w swojej, w swojej najlepszej, najpiękniejszej formie. Natomiast wibracja tej nieskończoności zdejmuje te blokady, słuchajcie. I tutaj właśnie dzięki temu zwiększonemu przepływowi energii inaczej myślicie, inaczej czujecie, inaczej postrzegacie, zmienia wam się myślenie, czucie, postrzeganie. Nurt życia tak naprawdę zabiera was w bardzo piękną podróż, także nie trzymajcie się kurczowo tego, co stare, co znane, tego, co może wam nie służyć. Puśćcie to.
Płyńcie po prostu. Płyńcie z prądem. Tak, bo tutaj jest jako też w radzie jako osoba właśnie bycie osobą taką wrażliwą, opiekuńczą, oddaną, lojalną, która się poświęca dla najbliższych oczywiście, która ma wyobraźnię. W tej karcie możecie być doskonałą żoną, gospodynią, matką, kochanką, tak, wszystkim. Być może takie jesteście, ale cóż z tego? Jak wiecie, jak to jest. Nie dla każdego to samo. No i tutaj też są, słuchajcie, yy, takie zawody związane z, z wszelkie, wszelkie te, które niosą, mają związek z niesieniem pomocy. Więc nie wiem, jak to jest u Was, czy to będzie radą, bo pamiętajcie, że w karcie opiekuńczej na ten tydzień macie zaoferować komuś swoje poparcie i czerpać radość z udzielania pomocy innym. I może, kochani, coś w tym jest. Słuchajcie, zastanówcie się, czy jest taka osoba, która tego poparcia u Was potrzebuje? Tej pomocy, takiej bezinteresownej? Może tak być. Słuchajcie, też karta Królowej Kielichów w uczuciach miłości i w relacji mogłaby wskazywać na to, że sprawy uczuciowe są dla Was najważniejsze w tym momencie w życiu, w którym jesteście. Więc zwróćcie na to uwagę. Bo ta karta też pokazuje silną więź, niezwykle silną więź, emocjonalność, więź, wierność, lojalność, ogromne też pragnienie miłości, namiętność. Słuchajcie, może to idzie z jednej strony, ale nie jest może obopólne, bo jest tutaj, słuchajcie, jakaś zdrada, nieuczciwość i oszustwo. Więc któraś osoba jest taka, jak ta królowa w karcie kielichów, a któraś jest taka, jak ta w siódemce mieczy. A dla Was radą jest być jak królowa kielichów, płynąć z prądem. <laughs> Także wszystkiego dobrego, moi kochani, samych dobrych energii. I um, buziaczki do następnego razu. Do zobaczenia, pa pa!